Dzień dobry widzowie, przespali, spa, tak spali, tak trochę zasnąłem, krótko spałem. Jesteśmy, pokażę wam te piękne miejsce. Jeszcze nie jesteśmy już akurat na promie, tylko... Gdzie my jesteśmy?
Pod promem, w porcie.
Pod, w porcie jesteśmy. No i jak widzicie, to naprawdę jest duże miejsce. Tato, oprowadź mnie, bo ja tu jestem pierwszy raz też.
No, ogromne promy widać. Z lewej strony widać nasz prom, który się kończy aż tam na końcu, jest taki wielki. Z prawej strony kolejny prom, za nim jest jeszcze jeden prom. <laughs> Pełno promów ty, w tym porcie.
To akurat się zgodzę, bo to jest naprawdę gigantyczne miejsce. Mam nadzieję, czy widzowie widzieli. No i co, będziemy... Zaraz będziemy jeść... Ja będę zaraz jeść śniadanko. I co, będziemy czekać. Ale naprawdę, tak nie jestem zbyt bardzo śpiący, ale oczka tak mogę zamknąć. Ale nie jestem śpiący. Jest Radek. Nigdy się nie spodziewałem, że ubudzę się tutaj, ale nieważne. Marzyłem i powiem wam prawdę, marzy, marzy, chyba marzyłem iść z tatem już chyba dużo sto lat. Co nie? Że cały czas prosiłem, a mogę z tobą jechać, a mogę? No i wreszcie jestem tu. Zaraz, ja, jak zjem obiad, to pogram sobie Fortnite'a, pogram sobie.
Masz twój bilet?
Mam mój bilet. O nie, to jest na odwrót.
Nie, dobrze.
Ale tu pisze Karol, czyli ja. I to jest mój bilet. Szkoda, przeczytajcie to od tyłu. K, A. Tak, ja się nie umiem tego, z tego rozczytać. Ale to jest K, A, R, O, L, Karol. Mam swój bilet, jest spoko. Tylko niestety to wy wyjdziecie na odwrót, więc musicie wszystko przeczytać tak od tyłu, prawda? Ale jak ktoś może to od, od, przeczytać od tyłu, to niech sobie zapauzuje. Mam swój bilet, tata też ma bilet, mam bilet tira. Już nie każda łaskotka śpi oprócz ananasa. Tato, on, oni sobie śpią.
No.
Każdy śpi. Naprawdę.
Bluzki nie przybrałeś.
Co?
Bluzki nie przybrałeś.
A faktycznie.
Ale to później.
Dobra, już jestem w nowej koszuli. Chwilkę to potrwało, przerwałem. Aby nie widzieć mojego brzucha. No nieważne. Luigi i Mario, ich już obudziłem, są ubrani. Tylko są zamknięci.
Aby nie, bateria nie skodziła. Powiem szczerze, naprawdę jest to duże, a jak będziemy jechać, to też sobie, to też nagramy, prawda tato?
Mhm.
Bo czasami wpuszczam na ostatnią chwilę, a wy to zobaczycie, bo jest tam napisana godzina, ile my czekaliśmy, ile my się trudziliśmy. Dojechaliśmy na prom, ja się obudziłem, maskotki nie do końca, oprócz ananasa. Marię obudziłem. Oh, no, nie wiem, no, ja was żegnam. No to trwa trzy minuty, to krótko. I
No nagrasz jeszcze, jak wjeżdżamy na prom, nie?
tak, więc pa pa. Jednak nie będzie drugiego odcinka, bo postanowiliśmy, że po prostu damy pauzę. Jak nas wpuszczą, to od razu przerwę pauzę i będzie, będzie nagrywanie, może to będzie trwać dłużej. Ale jak coś, to my wam powiemy, ile czekaliśmy tu, ile nudziliśmy się. No, więc ja nie żegnam, bo zaraz się widzimy. Dla nas chyba to będzie dwie godziny, dla was chwila. Bum! Szybka informacja, już czekamy tu pół godziny. Ja sobie piję kolkę, jadłem śniadanko. I co? Czekam na ten prom. Prawdopodobnie jeszcze godzina, ale to zależy od ludzi. O, to była taka mała informacja i teraz widzimy się na promie. Dobra, nie będę już grał. No witamy, witamy! Tato.
Zatrzymaj, bo może spaść ten tablet.
Witamy i nie uwierzycie, ile czekaliśmy. Tato, ile czekaliśmy.
No weź ten tablet i usiądź sobie, dobra? Żebym ja wszystko widział.
Okej.
Czekaliśmy dwie i pół godziny.
Widzieliście dwie i pół godziny. Nie przesada, przesada, prawda? Idziemy do tego wielkiego statku? Oh my god. Ale z tego będzie wielki materiał. Oh my god. Dla was to była chwila, dla nas dwie godziny. Grałem w Fortnite'a, dostałem kilka emotek, dostałem darmowy skin. O, patrzcie. Na szczęście napisów nie widać, aby nie było praw autorskich. Nie no, twarzy też by, powinniśmy zasłonić, ale nieważne, to wytnie YouTube. Ła! Ale słońce świeci, o mój Boże. Chrońcie mnie przed słońcem. Tu chyba musimy pauzować, bo będą prawa autorskie, ale widzimy się. No dobra, jesteśmy. I co to jest za wielki pokój, ale trzęsie. Sześć minut trwa. Krótko.
O nie, błagam, nie odwracaj się. Błagam, nie odwracaj się. Proszę, bo będę musiał spauzować film. Nie odwracaj się! No nie, bo nie widać. O, no teraz jesteśmy tu. Przepraszam, ale nie nagrało się. To to nie nagrało się to.
Nie?
Nie. No, psik, nie. O, już jest okej. Teraz tata będzie gadać.
Dzięki.
I patrzcie na to. I to jest ten statek?
No.
Chcesz powiedzieć, że my jesteśmy w statku?
No. Teraz musimy się ubierać.
Dobra, widzimy się zaraz. Widzimy się zaraz. Właśnie wychodzimy. I tu są prawo, tu jest dużo ludzi, więc my widzimy się w pokoju. Wyszliśmy z tira, obiecałem wam, że się widzimy w pokoju. Nie no, będę musiał wycinać, serio? Tu jest tak dużo ludzi. Dobra, ja po prostu będę...
Tu? A to chyba schody są, nie? To idziemy do windy.
Dobra. Dobra. Idziemy. Korytarz Bambanów. Normalnie jak korytarz Garden of Banban. To to korytarz Garden of Banban, zauważyłeś to?
No patrz, to wszystko będzie pełne tirów.
Ja sobie tego nie wyobrażam. My jesteśmy prawie pierwsi.
No my wjechaliśmy jako pierwsi.
Szczerze powiem. Co?
No.
O! Osiem minut. Osiem minut. Chyba. Ale zrobię dłuższy film, bo Hey, The Amazing Juicy the Circus był najdłuższy. Ale tak trzęsie. W ogóle wąska droga jest. Tam tiry wjeżdżają, chociaż wy nic nie widzicie. Patrz, tam jest za jasno i widzowie nic biedni nie widzą. Dajmy przybliżenie. O, coś tam widzą. Dobra, chodźmy. On jest daleko? Tak naprawdę muszę biegnąć teraz. Ho, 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 ho. O, o to, to co? Kurde, tu trzeba uważać już. Przybliżenie, jakie to jest brudne. Jak to wszystko jest brudne. Tu mamy w ogóle... Jezus! Co tu się dzieje? dziewięć minut. Wow! Wow, co tu się dzieje? To co? Idę.
No i szybko, bo pan czeka na nas.
O, Dzień dobry.
Dobry. O, dzięki bardzo.
Jesteśmy w windzie. Spokojnie czekamy.
Musimy poszukać teraz naszej... O, jeszcze na piętro. Musimy poszukać naszej kajuty.
Do widzenia.
Dobry.
A nie, to ktoś wchodzi. Mam przybliżenie do ciebie, bo ja chcę prawa autorskie. X D. Idziemy.
Musimy szukać naszej kajuty.
Idziemy. Czekaj, ja coś może tu zauważenie. A tamto? A co to tam jest? Co to? Co to tam jest? Co to? Co tam jest? Dobra. Jeden. Gdzie w ogóle tata poszedł? A tam.
Czekaj, to chyba to.
Tam? Aha, okej. Okay.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Tu nie ma końca. Tu nie ma serio końca.
Jeszcze. Następna po prawej nasza. Tu, tu.
Tak? A tu. Otwieramy. Idziemy. I to jest nasz pokój. Wow, pierwszy raz tu jestem i będziemy spać osobno. Na razie dajmy tu. Się rozebrzemy. Czekajcie, widzowie. O.
Po co to, nie? Nie nagrywaj ściany.
Mam widoczek z okna, jak w samolocie. Naprawdę, ja już tu mam swoje... O, pan mi wziąłeś?
Mhm.
O, fajnie.
Jak te skarpetki brudne?
Jasne, czekajcie widzowie. O, już jest. No jak widzicie, tato, są piękne widoczki. Ptaszki latają. Tato, fajnie jest.
No. Zarąbiście.
O, dojedziecie kiedyś taka familijna, taka wirus, taki Freddy Fazbear, ale nieważne, to nie dziś. Kamerkę na siebie. Welcome, welcome. Jak widzicie, mam przebraną koszulkę, co już wam mówiłem. Jestem w klapkach. One shoe, welcome my shoes, three, four, heart in the boots. Ej, tato, chyba nic nie widzieli widzowie. Daj, daj na moje buty. Mam klapeczki. One shoes, welcome my shoes. Mam takie klapy. Nie, nie da rady. O, takie mam klapeczki. One, two, welcome my shoes. A tata nie ma klapków.
Nie mam.
Dobra. Um, my się widzimy zaraz, jak coś tu będzie się działo. Jak będzie się działo, to będziemy nagrywać oto światło. I widzimy się za jakieś, jak będziemy płynąć, to pokażemy. Na razie nic nie ma ciekawego. To widzimy się zaraz.
Wezmę nasze klucze.
Witamy widzowie, witamy, witamy. Trochę odpoczęliśmy.
Nie bierzesz bluzy?
Biorę, biorę, biorę.
Jak ci będzie ciepło, że zdejmiesz, nie?
Chwila. Tak lepiej. Idziemy właśnie. Ja wracam kamerkę. Jesteśmy w klapkach. Dzień dobry. To chyba. Chyba Admiros. Dobra. Ja przez ciemny korytarz bambanów, prawda?
No, chodź, ja muszę tylko do recepcji. Nie skocz, tak już się skoczę.
O nie, błagam, nie idź do nas. A wy go nie widzicie i tak.
Tu w prawo.
Gdzie tu?
Tak, masz do recepcji, wiesz?
Tak na wakacjach. Przyznaj.
Dobry.
Dobra. My poczekamy sobie.
Zrobi pan książeczkę?
A, poznajcie mnie. Nie, wy mnie nie widzicie.
Dwa, trzy Karole to nie jedne. Raz, dwa, dwa, trzy, trzy Karole. O nie, wy nic teraz nie widzicie, biedaczki. Serio, widzicie te Karole? Karol wygląda dziwnie. Karol nagrywa Karola, który nagrywa Karola. Karol, który nagrywa Karola. <laughs> Nie no, to jest, to jest dziwne. To, a, a tu jest ten, ten prawdziwy, ten jaśniejszy. Tato, chodź coś zobaczyć. Karol? Karol nagrywa Karola, który nagrywa Karola. No to widzisz? Karol, który nagrywa Karola. No. Świat jeszcze tego nie widział. Idziemy. Ładnie jest jednak na wakacjach. Tu mam jakieś drzewka. W ogóle to jest... W ogóle tu gdzieś jest... O, trzy Karole znów się nagrywają. A, teraz już nie. Tu jakieś piękne... I to tu patrz, jakie to... I patrz, czemu oni tak to zrobili? A, bo to szkiełko. Nie no, da, prawie by się tam nabrać, że są takie dwa. Tu też? Ła, uciekam przed sobą. O, już go nie ma. Albo jest. R, E, C, P.
Tu można wyjść, tu można wyjść na dół.
Co? Jezus.
Chcesz zobaczyć Świnoujście?
Tak. Pokazuj mi to. Świnoujście. Oh my goodness. And tak to wygląda. Przybliżenie. Jest to bardzo płynące morze. I uwaga, ma dobrą wiadomość. Jezu, jakie mam ciarki. A ty?
Patrz wysoko.
A mogę to tam wrzucić?
Nie.
Czemu?
<laughs> Pokaż tam, jak wygląda ładnie wszystko.
Jezu. No właśnie patrzę i na jak daje przybliżenie. W prawdziwym życiu. Jezu, te... Popatrz tam, to wygląda, jakby płynęliśmy. To wy...
No, ładne widoki na promie?
No.
No, mówiłem ci.
Ja się zazdroszczę. O, tam co?
Tak wysoko można wejść.
P, R, E, C, P, C, I, A. Nie, chodźmy tu jeszcze chwilę.
Bo ty jesteś bez skarpetek. Nie chcę, żebyś chory był.
Nie. A ty to co? Tato, a ty też masz takie ciarki, czy my właśnie płyniemy?
Nie.
Nie, no patrz, to może się tak idealnie rusza.
Tak rusza, no.
Widzowie, wy tego nie widzicie, ale serio, to tak się rusza. Bo przybliżenie. Ja... Przecież my płyniemy, kurna. Ty też masz takie ciarki, czy my płyniemy? Ja mam.
Patrz, jak ja stary.
Dobra, chodźmy oglądać dalej. Ale coś... Uwaga, poślizgnie. No co ty gadasz? Już to... Nabrałem was? Napiszcie w komentarzach. Tato siebie nabrałem?
Nie.
Ale widzów może nabrałem. Tam co? Dobra, idę. Gdzie jest jedzonko, najważniejsze miejsce? Gdzie jest najważniejsze miejsce, czyli jedzonko? Czy jedzenia? Czyli gdzieś tu.
Tu jest to, co byliśmy, tylko jeszcze wyżej.
Uwaga! Wy może coś zobaczycie. Nie, ja widzę. Co tu jest? Ale...
Nie kieruj na podłogę, bo nikt nie będzie chciał oglądać.
W sumie... No patrzcie na to, what the...
To jest sklep, w którym ci kupiłem samolot M N S-ów.
Co kupiłeś?
Ten samolot M N S-ów.
A, dobra. A wiesz, ja go nadal mam?
No. Zobaczymy, który jest otwarte. Za pięć minut. To zobaczymy tą salę zabaw dla dzieci.
Jestem ciekawy, widzowie. Polecam iść do Szwecji, jak wasz tata pracuje.
Ja tam, ja tam też nie byłem.
Więc dla nas to będzie atrakcja, prawda?
Mhm.
A to co w ogóle jest?
Maszyny do tracenia pieniędzy.
Serio? I sala zabaw, otwieraj. <gasps> Zygzak McQueen!
A piłkarzyki tu były kiedyś.
O, Garfield!
Usunęli piłkarzyki.
A zauważyłeś, czy jest tu same postacie, które znam?
No.
Zygzak McQueen, myszka Miki, Garfield. Przybliżenie. To jest Garfield. Tu mamy Zygzaka McQueena. Serio, to jest Garfield.
Ale patrz, są rzutki.
I Smurfy. Ej, w sumie...
Usunęli piłkarzyki, ale zostawili rzutki.
No, nie dał rady.
Które się nie trzymają.
Ja to zostaję. Biorę psa. A to? Ale co tu robi Zygzak McQueen? Co tu robi Garfield? Co tu robią Minionki? Ej, Zygzak serio jest tak popularny i nawet Garfield? Smurfy nawet są na telewizorze.
No. Typowo dla dzieci. A kiedyś tu stały piłkarzyki, nie wiem czemu jest dla dzieci.
No, nie wiem, może... Nie wiem, bo to dla małych bejbusiów i może dali to. Widzowie, to co znalazłem, musicie mu dać lajka. Prawda, tato? Prawda, czy mam dać lajka za tego słodziaka? Pewnie widzicie. Ale to jest słodki piesiu, który prosi tylko o lajkecza. On, on, on z was nie prosi tylko o jednego lajka. Więc może zostawcie jej subika i lajka. Więc dlatego biednego piesia, który... Co on nie jest biedny, on jest kochany i za mną będzie dobrze, spokojnie. Zostawcie na niego suba i lajkasza, bo on jest słodziutki. A języczek. A ja się chwilę pobawię i widzimy się na obiedzie za pięć minut, prawda? Właśnie idziemy, trochę się pobawiłem. Naprawdę było fajnie. Tam!
Tak.
Jakie...
Może być widok na morze?
Jakie piękne morze. A my tu, byli, a my tu staliśmy. Stary. Ale to się...
Już, już otwierają, możemy iść.
Jest, to my płyniemy już.
Chodź, możemy iść wybrać coś.
My płyniemy.
No tak się wydaje, nie?
No. Widzimy się przy jedzeniu. A, jesteśmy na morzu. Sobie tu oglądam telewizję. Ale dla mnie jest zbyt ciekawego, ale dla taty to jest ciekawe, bo to są jakieś kierowcy. Ale mnie fajnie coś obejrzeć, nie mogę, bo tu nagrywam. No niedługo będzie koniec, ale... Mm. A dobra, nic. Serio, naprawdę. Jestem już trochę zmęczony, by coś pooglądałem na tablecie. A nie chcę kończyć tego filmu. No wiem, co mam zrobić. Dobra. Pożyczę od taty telefon i sobie coś pooglądam.
Nie skończę filmu. A to mi właśnie zabiera frytki z kurczakiem i ketchupem. Ja pilnuję tableta. Kierowcę. Oglądam też przy okazji. To tata ogląda też na u nas. Jesteśmy w Szwecji. Jeszcze nie płyniemy, ale wydaje się, że płyniemy. Czekajcie, wrócę. Wydaje się, że płyniemy. Patrzcie, rusza się. Tak naprawdę my cały czas stoimy w miejscu, bo tam są... Kurde. Ach, ach. Ty nie dacie rady? Nie, nie, nie. Dobra. Da radę, mam nadzieję. Cia, serio, my, my nie płyniemy. Naprawdę my nie płyniemy, my się trzymamy nadal portu. Ale tam ci za to płyną. Tato, szybko. Ej, ty już, ci już płyną. Ty ciabucha, mesima, godziny. I am um, dobra, płyną już. My też tak będziemy płynąć, mówię wam. Ale my będziemy płynąć całą noc. A nie będziemy nagrywać całej nocki. Bez przesady, już wrzuciłam coś wczoraj. Jestem trochę zmęczony. Naprawdę jestem zmęczony. I... Oni płyną. Gdzie jest tata? Teraz statek taki malutki, nie dla tirów. To nie jest dla tirów jakiś statek? To nie jest dla tirów statek. Nie wiem. Nie, przecież są tiry, jak tam nie ma ani jednego tira. Więc to nie jest ten... Ten, no jak są tam wojskowe, nie wiem, czy widzicie. Wy nie widzicie wojskowych, ale są tam statki wojskowe. Ten już prawie pojechał. Mi się pomarańczowy jak drut, drut, drut. Sobie jak drut, drut, drut. Jak drut, drut, drut. No serio, to to już oni przecież tam jadą. A ty nadal ciebie nie najadą siną dal. I przeoczyć kolejne statki. Tato, tam ci już popłynęli.
Aha. Masz tyle jedzenia, że na talerzu się nie mieści. <laughs>
O! My się widzimy zaraz.
Teraz jest dla siebie, wiesz?
Teraz, wiesz co?
Przyniosę ci wodę jeszcze.
Żegnam się widzami. Ja wam, ja was serdecznie żegnam. Jeszcze dziś coś wrzucę. Ale to już jest na tyle tego odcinka. Widać, czy naprawdę był to długi odcinek. Ale pora już to zakończyć. Ja już chcę jeść. Głodny jestem, więc ja już się z wami żegnam.
Smacznego.
Pa, pa, tata, chodź się pożegnać.
Cześć, na razie.
Ja żegnam was, ja już zaczynam jeść. Dziś jeszcze coś wrzucę, ale bez przesady. Będzie to godzinny odcinek. Więc żegnam was, pa pa.